Siemanko, z tej strony Olaf dwieście. Jest dzisiaj ze mną Luki sto pięćdziesiąt, y, tak dobrze mówię? sto pięćdziesiąt dwa. I dzisiaj
Albo ciasteczkowy.
i dzisiaj zagramy na na party game'ach.
Ogar.
Chodź.
A, Olaf już poszedł.
I wbijamy na tryb gry. Y, a my już jesteśmy przecież. Cicho. Okej. I na arenę y, siedem.
Czekaj, siedem, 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 jestem.
Okej, to my się będziemy widzieć na tym, jeżeli będzie mi się chciało ucinać, albo to szybko minie. Nie?
No albo popatrzymy. Ten, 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 ten. Jak pięknie się dzieci bawią czasem.
Ty tu siedź cicho, bo ja tu teraz daję ten, pokazuję, jak się skacze. O, jak mi smutno. To został jeden typo, tak? Dwóch. No i ale ten jeden już...
No.
No dobra. <coughs> Więc tak. Ja już jestem. Yy, I teraz... O nie! Akurat najgorszy, najgorszy minigame na sam początek.
O nie.
Super.
Ej, nie, no nic nie widać.
Yy, a czemu nie jesteś na S pięć?
Nie wiem. Powiewa mi w peleryna. Peleryna, tak? Nie peleryna, tylko w peleryna.
Yy, więc tak, jeżeli... Yy, może powiesz Łukasiewicz coś o sobie?
Eee,
Ej, jestem trzeci!
eee, lubię placki. Eee, musicie się przyzwyczaić do mnie, bo ciągle mówię, e, lubię placki.
Chociaż żadnego nie zjadł. Albo ciasteczka.
Albo ciasteczka. Lubię też chipsy.
O, i ja w sumie muszę powiedzieć też...
Teraz taki filmik zapowiadający. Ja, co lubi Lukix?
Wiesz co, teraz powinienem pokazać coś takiego, jak ty żresz to wszystko, nie? W gigantycznych ilości.
To, to jest... O nie, o nie! <laughs> Czemu dwa najgorsze minigamy na sam początek?
Mm, mam nadzieję, że będzie o I T C.
No jasne, że ja muszę mieć. Ty najle...
Serio, Olaf jest. A!
Już nie. Dobra.
Dobra, bum. Ja takie... A! Znowu Olaf jest. A. No co? Co to było?
Ty... No o, no bo...
Ktoś mi oddał. Co było?
No bo, no właśnie, no bo na tym serwerze tak głupio jest, że się da oddać.
A ja nie mogłem gościowi oddać. Dobra. I e, lol, tu się zbugowało coś i ten. E, I był gościu e, w ogóle taki jak berkowiec.
Okej. Mam nadzieję, że zaraz będzie. No w końcu I T C!
O nie! To O I T E C. Pff, smutek. Jej, pod mostem. Pod mostem! Czemu dwóch gości ma taki sam skin? Jej, mój pierwszy kill! Aha, bo to jest Steve tutaj. Dawid z K. Bo ja edytowałem Dawid z K.
Dobra, zabiłem! Zabi... Nie zabiłem? Jak? No, no i strzałę zmarnowałem, super. Uciekasz.
Dobra! A super, nie mam strzał.
Ej, jakim cudem, skąd?
Jakim cudem to jest sekunda, jak mi ja e, trzy sekundy?
Ej, ja miałem zabić Łukasza teraz.
Hej, troll!
No ktoś mnie zabił.
Niech to...
Ciebie też.
Dobra, Olaf, może włączymy muzyczkę.
No, no bez, ja to dodam w tym, nie?
A. Tylko wiesz, musiałbyś ogarnąć ten, jakieś programy tam. Jasiek Gaming.
Jeśli tak patrzę, czemu goście mają takie te same, takie same skiny? I nie ogarnąłem, że to są Steve'y tam. Pain.
Na początku też tego nie ogarnąłem. A jakby ktoś pytał, to my nie mamy premki. A Łukasz wytłumaczy dlaczego.
Ale czego nie mamy?
Premki.
Prem... Czego?
Premium.
A, premium. Yy, nie mamy premium, ponieważ nie chce nam się wydawać hajsu.
A skin mamy, bo...
Co?
A skiny mamy, ponieważ, bo, bo ponieważ...
Bo ponieważ mamy Minecraft by Zyczu, nie będzie... To się wytnie. To się wytnie. Nie, nie, po, nie, nie polecamy. Nie, nie reklamujemy. Bo nie jesteśmy chamscy. Jak ten gość tu trafił? W ogóle. Ten gość tu weszedł. Jak ten typek tu wszedł?
Myślę, co? Yy, następną rundkę zagramy, ostatnia będzie.
I to będzie koniec początkowego filmiku. A to się nagrywa?
Yy, mam nadzieję.
No ja też.
Wiesz co, ja chyba nie kliknąłem guzika.
Czego?
Guzika.
A tak na serio...
Nie, kliknąłem, kliknąłem.
A, to się wytnie.
Do... O nie, ja myślałam, że to będzie...
Jej, będziemy bić kurczaki! I znowu mi pewnie wytnie pięćdziesiąt procent z jednego.
No w ogóle ostatnio, zanim to, zanim jeszcze postanowiliśmy coś nagrać, nagr- zacząć...
Jej, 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 jej! Jeden punkt! One point!
Dwa punkty.
Krowa di... Krowa! Krowa dead! Dobra, ep, ep, ep! Krowa... Krowa nie dedaj! To znaczy dedaj!
A, minus pięćdziesiąt.
Jest drugie miejsce!
A ja ostatnie na serio!
A teraz ja ostatnio, bo ten, bo kliknąłem, yy, bo zabiłem.
Aha, pogramy dalej! O. Ale i tak jestem ostatni. Chyba.
Bo...
Yy, dobra, to może...
O nie! <laughs>
Dobra, to może jeszcze ten parkour.
Dobra.
Ten parkour i wchodzimy. I P od serwera oczywiście będzie w opisie.
W sumie to pewnie każdy zna.
E, skąd wiesz? Może nie każdy zna ten serwer.
Cicho. Ale każdy przecież zna.
Ja się skoczyłem.
No. Bez cenzury. Nie, nie, to miała być cenzura. O, tak. Nie, nie musi być. Nieważne.
Ty, gdybyś ty widział, gdzie ja jestem!
Gdzie ty jesteś? Na pierwszym klocku.
Jest! Udało mi się! Jest! Udało się!
Jaki ty?
Pierwszy! Yy, dobra, zależy... Do...
Jej kowadła.
Yy, dobra, to my już się z wami żegnamy.
No. Jej minionek, minionek.
I jeżeli dobijecie... Yy, jak my...
Do łapków to będzie git.
Ile?
Do dwóch.
Nie, trochę za mało. Co? Co ja powiedziałam?
Dobra, do pięciu.
Pięć lajków to...
Do dwóch.
No dobra, no dobra, dwa lajki to będzie następny film. Tak?
No. Ale mów mi, kiedy